Witam serdecznie z Sydney, moi drodzy. To jest naprawdę piękny dzień. Godzina 13:35, to jest trzecia kolejka Mistrzostw Świata. Volta ostatnia, są mecze o być albo nie być. Dzisiaj Maroko zmierzy się z reprezentacją Kanady. To jest mecz numer 33 tych Mistrzostw Świata Volta. To jest naprawdę bardzo ciekawy mecz. No, pod względem geograficznym na pewno tutaj też, ale przede wszystkim pod względem też tego, że Maroko tak naprawdę ten awans już ma zapewniony, a Kanadzie jest potrzebny punkt do pewnego awansu. Jeżeli nawet tego meczu nie wygrają, albo nie, tego meczu nawet nie zremisują Kanadyjczycy, to mogą jeszcze liczyć na to, że nie wygra swojego meczu Australia, która gra równoległy mecz też w Sydney. Ale przede wszystkim Kanada musi wierzyć w siebie, liczyć na siebie i ten mecz co najmniej zremisować. Ale jeżeli chcą awansować z pierwszego miejsca, ten mecz muszą wygrać Kanadyjczycy. Więc na pewno Maroko tak się łatwo nie da w tym meczu. Składy obu piątek na bramce Kanady. Na bramce Kanady Kripoy, w obronie Cornelius. Po lewej stronie Alphonso Davies. W środku Eustachio i w ataku Jonathan David. To jest skład Kanady. Teraz skład drużyny marokańskiej: na bramce Bono. W obronie Hakimi. Trójka ofensywna. Po prawej stronie Brahim. Po lewej stronie Hakim Ziyech. I w ataku En-Nesyri. To jest skład Maroka. Na pewno będzie bardzo, bardzo ciekawy ten mecz. Najprawdopodobniej to nie będzie ostatni mecz dla żadnej z tych drużyn, ale Kanada musi tutaj ten punkt zdobyć co najmniej, żeby no nie liczyć tutaj na to, że Australia tego swojego meczu nie wygra. Zapraszam do Sydney.
Jesteśmy już w Sydney, a ja was zapraszam na hymny obu państw. Skład Maroka. Hymny Kanady, moi drodzy.
All right, here we go. What's going on, people? It's your boy Choose back again for EA Sports.
Jesteśmy w Sydney! 19 stopni, lekki wiaterek, godzina 18:30 w Sydney. U nas jest godzina 13:30. Zaczyna, proszę Państwa, reprezentacja Kanady, drużyna, która dzisiaj chce sobie ten awans zapewnić. W białych strojach oczywiście Kanadyjczycy z 2-0 wygrali swój mecz z Senegalem 4 dni temu. To był mecz, który naprawdę wlał ogromną nadzieję w kanadyjskim futbolu. Mecz, który naprawdę wlał ogromną nadzieję w bramkę oczywiście Davisa i Jonathana Davida. I to był taki mecz przełomowy reprezentacji Kanady, który na pewno będzie długo wspominany, ale dzisiaj chcą tego dzieła zwieńczyć, awansując do 1/8 finału. Zdając sobie oczywiście sprawę, że grają z dużo trudniejszym rywalem niż reprezentacją Senegalu, która też jest bardzo groźna, ale dzisiaj są pewni siebie Kanadyjczycy, dzisiaj są pewni siebie i chcą mieć kolejne święto narodowe! Gol dla Kanady! 1-0 prowadzą Kanadyjczycy, a strzelcem bramki został nie kto inny jak Derek Cornelius. Z duńskimi korzeniami, 25-latek zdobyła teraz bramkę. Zawodnik właśnie Toronto FC. Teraz jak Marokańczycy, jak odpowiedzą Marokańczycy, El Nesri, jaka heroiczna interwencja. No prawie tę piłkę tą głową wpakował El Nesri. Teraz Marokańczycy, oni są niepocieszeni tym wynikiem. Oni ten mecz na pewno będą grali tutaj o zwycięstwo. To nie będzie gra, to będzie nie dwa z benefitami dla obu drużyn, tylko właśnie gra o pełną pulę. To będzie gra o pełną pulę, to nie będzie gra z korzyścią dla obu drużyn. A teraz Marokańczycy. Prosto bramkarza, jak to Kanada w miejscu pierwszym w grupie A. Teraz strzał Kanadyjczyków, ale nieudany.
They can equalise here in this one.
Teraz Maroko! Było blisko tej bramki. Już się podnieśli marokańscy kibice. Już tutaj się poderwali, ale tej bramki nie mają. Teraz szansa dla Kanady. Szansa jest tam. Derek Cornelius 2-0 dla Kanady. Kanada prowadzi 2-0, a więc to oni są liderem grupy A. Jak to się utrzyma, Jonathan David, to Kanada wygra tę grupę. Jonathan David strzelcem bramki, moi drodzy. Zawodnik Lille, zdobywcą bramki, ten młodziutki gracz francuskiego klubu. Brawo, brawo. To szaleństwo teraz w Kanadzie. Oni mieli ten swój przełomowy mecz z Senegalem. I teraz mogą mieć drugi raz te wielkie święto w Kanadzie. Kanada na 0 z tyłu na tym mundialu. Jak na razie bramka! Wykrakałem chyba klątwy Hakim Ziyech. Mówiłem, że zachowali czyste konto na tych mistrzostwach, ale w tym momencie obrońca Hakima Ziyecha. Kanadyjczycy tracą pierwszą bramkę na tych mistrzostwach, a Hakim Ziyech strzela drugą bramkę na tych mistrzostwach. I teraz Kanada będzie 3-1, nie! Nie zamknęli tej pierwszej połowy, ale do przerwy 2-1. Kanada w tym momencie jest na miejscu pierwszym. A Australijczycy są o krok od odpadnięcia tego mundialu, bo równolegle mecz trwa właśnie w Sydney, na hali w Sydney. Bardzo, bardzo się będzie tutaj dużo działo. Zapraszam na drugą połowę już za niecałe 2 minuty.
Wracamy do Sydney, moi drodzy, na drugą połowę tego meczu. Zaczynają Marokańczycy. Jak Maroko odpowie na to, co się stało w pierwszej połowie? Po bramce Davida i Corneliusa. Tutaj Kanadę uszczęśliwili właśnie ci zawodnicy. I wow, co zrobił teraz El Nesri? Co zrobił teraz Brahim Diaz? Mogło być, proszę Państwa, 2-2.
Po tej pięknej, indywidualnej akcji, ale nie ma tej bramki. Teraz pokazał tą swoją próbkę umiejętności Brahim Diaz. Teraz znowu Brahim Diaz. Brahim Diaz poda za lekko, za lekko. Klipoj interweniuje. Ależ teraz kontra Kanady. Nie, nie, nie. Lecimy teraz w drugą stronę. Brahim Diaz! Czujny tam Jonathan David. Kontra Kanady. Czy tą piłkę poda? Nie podał. Niestety podanie zostało zablokowane. Brahim Hakimi wycofuje teraz tą piłkę. Bono. Nas grają tutaj, żeby trochę tego terenu zdobyć i iść po bramkę wyrównującą Marokańczycy, bo się na pewno z tym nie będą się nie godzą się z tym, że są na drugim miejscu, bo chcieliby być na miejscu pierwszym i na pewno się z tym na pewno nie zgadzają Marokańczycy. Na to jeszcze mają półtorej minuty, ponad półtorej minuty, żeby dopiąć swego i znowu wrócić na pozycję lidera w tej grupie. To jest bój o pierwsze miejsce i będą wielkie emocje przez te półtorej minuty. Teraz Marokańczycy. Już Kanadyjczycy świętują, ale jeszcze półtorej minuty niecałe. Ależ teraz bardzo ważna interwencja Klipoja. Chociaż cały czas Maroko przy piłce. Jak tutaj tą piłkę wykorzystają w Atlasu. Teraz brawo, Elnes i znowu za lekko. I znowu Klipoj, który jest bohaterem na razie dla Kanady. Ale szybko Marokańczycy. Teraz za mocniejszy strzał, ale znowu Klipoj. Znowu Klipoj to broni. Nie zaniepokojeni Marokańczycy. Oni są pierwszego miejsca, oni chcą tę grupę wygrać, ale zaraz to może się zamknąć ten mecz. Uwaga, nie! Cała broni teraz to Bono. Kontra Maroka, El Nesri. Ajajaj, ta piłka została zablokowana. Do końca pół minuty. Emocje naprawdę sięgają z zenitu. Emocje. Bono, El Nesri do końca pół minuty. Napędza teraz tutaj trener Marokańczyków, żeby tutaj czyli tą bramkę, no bardzo mało czasu, 17 sekund. Strzał po ziemi, no nie w taki sposób. I chyba ten mecz się zaraz chwilkę może zamknąć. Uwaga! Mecz się nie zamknął, ale teraz, moi drodzy, Kanadyjczycy po tym meczu wygrywają grupę A i oni awansują z pierwszego miejsca. Maroko, które wydawało się, że utrzyma się na pierwszym miejscu po tym meczu, to jednak nie. Kanada po raz kolejny świętuje i mają swoje wielkie święto w tym kraju. Marokańczycy muszą się pocieszyć awansem tylko z drugiego miejsca, z potencjalnie trudniejszym rywalem z grupy B. Zagrają mecz w 1/8 finału Marokańczycy, a Kanadyjczycy wygrywają grupę.
I oni trafią na pierwszy zespół. Oni trafią na drugi zespół z grupy B. Naprawdę ciekawa sytuacja. Brawo dla Kanady, że tutaj Klipoj jeszcze przytrzymał, bo była szansa dla Maroka. Ale Klipoj bohaterem w tej ostatniej minucie. Maroko próbowało wyrównać kilka razy, ale Klipoj bohaterem. Brawo dla Kanady i obrony kanadyjskiej. Naprawdę kapitalna gra bez piłki reprezentacji Kanady. Hakim Ziyech z bramką, z asystą, ale szczególnie Cornelius i David. Tylko jeden zawodnik przekroczył ocenę o 0,8, a mimo wszystko Kanada wygrała ten mecz. Mecz, naprawdę mecz bardzo emocjonujący. 7,3 XP na 6,4. 14 strzałów na 12 drużyny marokańskiej i no posiadanie piłki też po stronie marokańskiej było większe. Hakim, najpierw Cornelius, potem David i potem jeszcze w pierwszej połowie Hakim Ziyech i Kanada wygrała ten mecz 2-1. Tak jak pokonali Senegal 2-0, teraz pokonali znowu David strzelił tą drugą bramkę na 2-0 dla Kanady, ale tym razem zamiast wyniku 2-0 był wynik 2-1, ale znowu Jonathan David strzela bramkę, które gdzieś te prowadzenie podkreśliło i dało zwycięstwo w ostatecznym rozrachunku w tym meczu. Brawo dla Kanady. Brawo też za walkę dla Maroka, ale to nie wystarczyło, żeby na tym pierwszym miejscu się znaleźć. 7 punktów Kanady w grupie A i 6 punktów na drugim miejscu Maroko. Wszystko już jest pewne. Znaczy się toczy mecz Australii, Australijczyków równolegle. Mamy jeszcze do końca pół minuty, tam mamy wynik remisowy. Tam jest mecz oczywiście o honor już tylko, bo tam oczywiście już bez szans Australijczycy i Senegalczycy. Oni tam grają o honor. Więc tam mecz polecam oglądać, bo można tam też jakby chociaż się pożegnać się z tamtymi właśnie reprezentacjami, bo tamte reprezentacje już w tych mistrzostwach nie zagrają, bo zagrają dalej Marokańczycy i Kanadyjczycy, ale ci pierwsi zagrają. Czyli Kanadyjczycy z pierwszego miejsca wyjdą z grupy. Brawa Kanada za walkę, wysiłek i za ostateczne doprowadzenie do tego pierwszego miejsca. Ja się żegnam, do usłyszenia, cześć i zapraszam na jeszcze dzisiejsze mecze grupy B. Zapraszam serdecznie.